Cześć, dziś robimy biszkopt na budyniach. Mięciutki, delikatny i puszysty, przepyszny. Z 6 dużych jajek oddziel dokładnie białka od żółtek. Białka ubij na sztywno ze szczyptą soli, następnie dodaj jedną szklankę cukru i kontynuuj ubijanie jeszcze około 10 minut do chwili, gdy piana będzie naprawdę bardzo sztywna. Następnie dodaj 6 żółtek i miksuj tylko i wyłącznie do chwili, gdy całość się połączy. Następnie mikser odstaw na bok i dodaj 3 łyżki mąki pszennej, pół łyżeczki proszku do pieczenia i 3 budynie śmietankowe lub waniliowe bez cukru. Suche składniki możesz również przesiać do piany, wówczas na pewno łatwiej będzie je wymieszać. Gotowe ciasto przelej do tortownicy 24-26 cm i od razu wstaw do piekarnika nagrzanego do 160 stopni bez termoobiegu lub 150 z termoobiegiem. Biszkopt piecz przez 45 do 50 minut, a po upieczeniu od razu wyjmij z piekarnika i wystudź. Smacznego!